I'm alright. It's a beautiful day, not a cloud in sight, so I guess I'm doing alright. Oh, I'm alright. I got a good old friend here with me tonight, and I guess I'm doing alright.
Witam wszystkich, z tej strony Tula i witam Was w mojej Tulandii. I zobaczcie, pograłam sobie jeden dzionek, dlatego że w sumie nikt tam nie miał urodzin, nic tam się nie... <gasps> Czy wy to widzicie? Antek! No cześć! Halo Antek! Antoś mój! W końcu urosłeś! No chodź! Gdzie ty lecisz? Jaki słodki, patrzcie jak Sebastian, bo mam tego moda, że wiecie, <laughs> że wyglądają jak ten. Halo Antuś, gdzie ty się... Antuś, gdzie ty się tu chowasz? Schował się za półkę. Tak czy siak, zobaczcie, troszeczkę dostawiłam mebli. Te półki niestety muszą być w takiej odległości, bo najpierw je postawiłam przy łóżku, tak jak normalnie, wiecie, takie nocne półki. No ale niestety wtedy nie mogłam wyjść, dlatego one tak właśnie stoją. To jeszcze wszystko nie jest skończone, bo nie chciałam tak za dużo czasu tracić. Tutaj mamy już teraz, zobaczcie, salonik. Tu mamy jakąś komódkę, tak to na razie wygląda. I słuchajcie, dodałam sobie moda na łazienkę. I to wygląda w ten sposób, że tu nam się robi dodatkowy taki pokój. I tutaj zobaczcie, przechodzimy tak jak tam na górze, możemy sobie pływać, zobaczcie. I tu, halo, ale wchodź. I tutaj rośnie nam energia. Tak naprawdę to dodałam tak, po prostu dla zabawy. Tym bardziej, że no co, po zimie, po dziadku będziemy kończyć tę serię, więc po prostu tak sobie dodałam dla zabawy generalnie. Jestem strasznie ciekawa, czy tutaj wszystko... Aha. Dobra. Czy będzie mi działać? Telewizja jest ok. Zaraz zobaczę, czy ten kalendarz... Co? O, to już? O, jak tam duchy? Bardzo szczęśliwe, świetnie. A czy nie dostanę się do kalendarza? Naprawdę? To ja będę musiała go gdzieś, kurde, zobaczcie, przewiesić. A tu jakbym go dała? Tu jest ok. Tak, jutro jest ten festiwal, spoko. Ty tutaj jesteś u taty. No cześć, maluszku. Czekajcie, ja zobaczę, czy ja już mogę mu dawać prezenty. Czekaj, w ogóle tutaj wszystkich nie mam pozaznaczanych. Właśnie, i też mi napisaliście, że musiałabym dać bukiet chyba Eliotowi, tak? Czekajcie, zaraz sprawdzimy. Żeby, wiecie, te jeszcze dwa serduszka mi się tam odblokowały. Zaraz to sprawdzę. Gdzie on jest? Tak, musimy mu dać, więc będę musiała chyba kupić, ale ja tutaj szukam naszego Antka. Gdzie? Chociaż was nie muszę w sumie mieć, bo wy jesteście w domu. Diament. Ej. Zobaczymy, czy ja już faktycznie mogę mu dać taki prezent. To w ogóle tutaj skąd mam? Bo przynosiłam parę rzeczy i też może dlatego. To jeszcze sobie gdzieś tu odłożę, słuchajcie.
Tak tu w rogu się... O, da się, dobra. To jeszcze tylko postawiłam półeczkę. To, tak jak mówię, to nie jest tak skończone, ale myślę, że już jest przyjemniej dużo. Nie wiem, czy nie zmienię tutaj dywanu, ale to spokojnie. O, proszę. Mamy dżemiki, więc ja już tutaj teraz je przerobię, tutaj te nasze owocki. W sumie możemy zrobić w ten sposób. Tak jak mówiliście. Dobra. Okej. Tu zabiorę sobie serki, a jedna mi została. Okej. Coś źle policzyłam. To sobie odłożymy. W ogóle czemu? Ha, no bo ja byłam wtedy w tej kopalni, dlatego. Wiecie co, tu sobie może to na razie odłożę. Dobra. Idziemy zobaczyć. A się wystraszyłam. A to pewnie będzie o tym festiwalu, tym... A nie, od George'a dostaliśmy. No proszę, ale o tym też będzie na pewno. Od Shane'a. Uuu, pięknie, zobaczcie. I tu jest o tym. Dobra. Halloween, powiedzmy. To chciałam tutaj odłożyć, bo tego nie potrzebuję. Dobra. Wiecie co, to w sumie możemy sobie tutaj od razu sprzedać. Jak tam ten młyn, słuchajcie? No i ja nie wiem, i to się dalej nie... Ja nie wiem, o co z tym chodzi. To sobie chociaż wiecie co, chodźmy wypuścić może najpierw zwierzaki nasze. Myślę, że tak zrobimy. I też tutaj Prajdo napisał mi, że jeśli chodzi o te kopalnie, to żebym chodziła na te czerwone, że tam sobie szybciej wbiję ten, więc może też skoczymy, zobaczę, jak nam tutaj dzisiaj wszystko wyjdzie z czasem, który mamy w ogóle dzień. Piątek, jest cyganka, w sumie możemy zajrzeć, tak po prostu. I mamy 26 dzień, okej. Kurde, ja muszę pamiętać o tej trawie, przypominajcie mi. Co prawda jeszcze mamy chwilę czasu, ale ja mogę o tym zapomnieć, wiecie jak to ja. Dobra. No, halo. Okej. Jeszcze nasza owieczka, dobra. Przecież teraz się już <laughs> nie pomylę. I odłożę mleko, a nie wełnę. Do przerobienia.
Dobra. Słuchajcie, i też Wojtek mi mówił ostatnio o takim modzie, który tutaj poprawia relacje z mieszkańcami. I u niego, jak wy to oglądacie w piątek, to chyba w czwartek pojawił się ten odcinek. Ja go jeszcze, słuchajcie, nie widziałam. Więc zajrzyjcie do Wojtka i zobaczcie. Ja też na pewno zajrzę, o co w nim chodzi, bo jakiś tam mod, że niby tam pozwala nam na lepsze relacje z mieszkańcami. Też w sumie jestem ciekawa. Także pewnie wam podlinkuję w opisie, bo to już ten film będzie wtedy u niego na kanale, więc zajrzyjcie, jeśli macie ochotę. Ja na pewno zajrzę, bo też jestem ciekawa, jak on wygląda. To sobie pozbiera. Nie chcę. Dobra, zróbmy tak. Troszkę tutaj im pomogę, ale patrzcie, ile mam zbiorów, co? Super. Sporo. Pięknie. Będziemy bogaci. Dobra. Tak, muszę pamiętać właśnie o tej trawie, żeby ją pościnać. Super, sporo tego. Zaraz właśnie jeszcze sprawdzę, czy Antkowi mogę dać ten prezent, bo ja już oczywiście o tym zapomniałam, ale teraz mi się przypomniało. <laughs> Na szczęście. Więc zaraz to sprawdzimy. Dobra, to jeszcze tutaj zabieram. Okay. Tutaj. Super. Wiecie co? Mówiliście, żebym posunęła do tyłu te zagrody, ale wiecie co, nie ma sensu. Szczerze wam powiem, tego nie wrzuciłam sobie. Ja myślę, że tak zostawimy. Mnie to akurat osobiście nie przeszkadza. No halo. No nie tak. Dobra, to już zrób tak, jak już tak <laughs> musisz koniecznie. Idziemy jeszcze do szklarni zobaczyć. Uuu, tu też mamy super. Tak, bo ja ten jeden dzień, słuchajcie, co przegrałam, to ja siedziałam tylko tam w domu, nic nie zbierałam, dlatego teraz wszystkiego tyle mamy. Zresztą to widać, jak są właśnie dwa owoce jakieś, tak, że nie były zbierane, bo codziennie jest jeden. No, ej, patrzcie, już jest 14 w ogóle, nie? Ja nie wiem, jak to, co tu się podziało. <laughs> Że ja nic nie zrobiłam, halo. Pięknie, po prostu pięknie. A jeszcze chciałam do sklepu, bo chciałam ten bukiecik i chciałam Eliotowi dać.
Drzewka nam jeszcze niestety nie wyrosły. Dobra. Wezmę sobie, wiecie co, wezmę jeden diament może. I sprawdzimy. Gdzie jesteś? Tu jesteś. Zaraz zobaczymy, czy ja faktycznie mogę ci dać. Ej, no patrzcie, nie mogę. Klikam. Nie da się, widzicie? Czyli to takie jest... Szkoda. Tam jest pokazane, że ja mogę mu dawać te prezenty. Ja nie wiem, o co z tym chodzi. O, patrzcie, wino jest. A ja właśnie tutaj chciałam sobie odłożyć te nasze owoce. To w sumie wezmę to wino. To od razu sobie tutaj przerobimy. Nie tak, to chciałam odłożyć. Dobra. I tutaj jeszcze to nasze wino. Czy my mamy miejsce? Dwa chyba tylko, tak? Mhm. Nie mamy miejsca więcej na... Czy takie TT można sobie dorobić? Chyba nie, co? No to na razie odłożę. Dobra. Kurde, do tego sklepu ja muszę iść, bo ja nie zdążę. Czekajcie, jeszcze tylko tutaj wszystko sprzedam, bo nie będziemy mieć miejsca oczywiście. W sumie sery nie wrzuciłam, ale dobra, nieważne. Okej. Czy ja Eliotowi dawałam... Aha, ale jemu i tak ten bukiet. Dobra, jadę. Bo nie ma... Jeszcze cyganka, ale to... Dobra. Strasznie jakoś ten czas szybko mi tutaj dzisiaj przeleciał. W ogóle nie wiem, o co chodzi. Już jest 16, a ja mam 10 minut nagrania? W ogóle co tu się stało? Coś tu jest dziwne. Dobra, wezmę to, ale ja chcę iść tutaj. I ja bym chciała kupić... A w sumie, wiecie co? Weźmy sobie może trochę cukru. Kurde, wypadałoby trochę pogotować. Więc kupmy sobie. Kupmy ze 3 te bukieciki, bo je też można w sumie tak, wiecie, normalnie dawać, prawda? Kogo my tutaj mamy? Czy ja bym ci coś mogła dać, moja droga? Co ty lubisz? Jody lubi diamenta. To ja ci go dam. Proszę. 9, no i pięknie. Okej.
Sprawdźmy, gdzie jest Elliot. Elliot jest u siebie. I coś mi się wydaje, że nie będę mogła tam wejść do niego. A nie, ty tu jesteś. Super. Czekajcie, przywitajmy się. I ja mam dla ciebie bukiecik. O, z nim są takie fajne, romantyczne scenki. Wiecie co? Stój, moja droga, ja tobie też dam. <laughs> Patrzcie. Tylko wiecie, ja już wam mówiłam, jak do tego podchodzimy, tak? No. <laughs> W sumie, chodźmy zobaczyć jeszcze na plażę, bo tutaj postawiłam ostatnio te pułapki. No nie ma, nie wierzę, zobaczcie. A. Ej, kurczę, podniosłam pułapkę. Świetnie. Nie ma homara. Ja chcę homara, bo tam mamy to zadanie. No, halo. Nie wierzę. Której to jest tej? Postaw mi to w tej. Nie w tej. Halo. No. <laughs> Dobra, w końcu. Dobra. Patrzcie, on ma tu takie grzybki jak gdzieś. Ja tego nie zauważyłam nigdy. Spoko. W sumie, wiecie co? Skoczmy może do tej kopalni. Jeszcze dosłownie na chwilę. Mamy szczęście. A jeszcze mamy trochę czasu. I na kolejny dzień, o ile duchy będą nam sprzyjać, myślę, że wybierzemy się znowu na pustynię, bo w sumie zostało mi tam bomby, lizaki, więc ja myślę, że spokojnie moglibyśmy się udać. Dobra. I spróbujmy, to chyba było od 80, nie? O, ile skrzynek. Geotki, pięknie. O, właśnie. Dobra. Okej, teraz kamień. O, mamy zejście, spoko. No nie, może nie wędką. <laughs> Nietoperek, nietoperków to ja nie chcę. O, dzień dobry. Was właśnie potrzebuję. Dobra. Kurczę, słońce mi tu świeci. Ja nic nie widzę. O, dobra, mamy zejście. Lecimy dalej.
Super. O. Okej. W sumie tutaj mieliśmy zejście, więc ja się nie będę bawić. Nietoperek, a ty po co do mnie lecisz, co? O, czekajcie. Halo. Dobra. Tam już nic nie ma, więc pójdziemy tutaj na dół. Ale fajnie, że nam Antek urósł, co? Świetnie wygląda, ale kurde, dlaczego ja nie mogę mu tych prezentów dać? Słuchajcie, dajcie mi znać, o co z tym chodzi, czy ja coś źle robię, no bo niby jest tam zaznaczone, że przecież mogę mu dawać te prezenty, a nie mogę jakby. Nie wiem, o co z tym chodzi. No i tutaj nie ma już niestety. Wezmę sobie trochę kamienia z myślą o pustyni. To nam się zawsze przyda. O, jest zejście, dobra. Okej. W sumie złota to ja nie potrzebuję. Jakieś labirynty tutaj mamy, niestety. No, no. O, jest zejście. O nie, on... Kurde, no i poszłam, widzicie. Mogłam tam iść wyżej, no ale trudno. Chodź. Dobra, no i nic mi nie dałeś, jak to tak to? W sumie, dobra, zejdziemy jeszcze tutaj i myślę, że zaraz będziemy się zbierać, dlatego że muszę pozamykać zwierzaki, poodkładać do lodówki te rzeczy i pójdziemy spać, więc o, patrzcie, mamy akurat zejście. Dzień dobry. No, halo, puść mnie, no co? Dobra. A ty gdzie tutaj utknąłeś? Chodź. Chodź, ja ci pomogę. No. Ale poczekaj, bo muszę sobie broń zmienić. Jest zejście. Nie, dobra, wiecie co, wychodzimy. Nie, tak chciałam. Tak chciałam. Wychodzimy i jedziemy do domu.
Podkładamy to wszystko, jeszcze sprzedamy tą resztę. Jestem w ogóle strasznie ciekawa, ile ja dzisiaj zrobiłam. I jakiś dzisiaj wyjdzie mega krótki odcinek, niestety, bo w ogóle ja nie wiem, dlaczego to tak jakoś ten czas mi dziwnie przeleciał bardzo szybko. No i u cyganki nie byliśmy, ale dobra tam. W sumie co też od tej cyganki mogę dostać. Tak naprawdę już teraz. O, czekajcie, bo jest jeszcze miodek. To wezmę. O, trufla. Pięknie. Odstawimy naszego konia. Proszę, ile mamy trufli. Aha, nie mamy miejsca. No dobra, weźmy tą trawę. To pozamykamy. Ale wiecie co, trufle to ja już sobie może tutaj wrzucę. Aha. Tak. I mamy jeszcze tutaj. A wiecie co, tę jedną to ja może sobie odłożę tutaj i ją później przerobimy. Dobra, to już zostawiamy. I czekajcie, może zrobimy inaczej. Na początek tutaj podkładajmy te rzeczy, które nam się przydadzą. Gody w sumie też tu na razie wrzucę. Okej. Tak, wiem, że tam jest diament, ale wiecie co, ja już go w sumie zostawię. To możemy sprzedać. To możemy sprzedać. Dobra. Kurczę, już jest pierwsza, zobaczcie. Czesiu, no cześć. Już idę, to odkładamy do lodu. Nie, to nie tutaj. W sumie ser jeden mogę zostawić, bo chyba coś tam się też z tego robiło. To tutaj. A jeszcze to mi zostało, zapomniałam. No i dobra. Lecimy spać. Okej. Bo prawie 60 tysięcy, zobaczcie, super. Bardzo ładnie. I w kolejnym odcinku będzie ten festiwal, więc <laughs> raczej też będzie krótszy. No ale widzicie, tak to wychodzi. Odcinek odcinkowi nierówny. Tutaj jesteś, cześć, jaki ty jesteś słodki. Ale w końcu urósł, fajny jest i strasznie podobny do Sebastiana, nie? Ten mod jest spoko. No i dobra, ale tutaj będziemy się żegnać, kochani. Mam nadzieję, że odcinek wam się podobał. O, mój mąż tam znowu przy motorze grzebie. <laughs> Także co, do usłyszenia w kolejnym odcinku. Pa, pa!